Dlaczego po trzydziestce tyjemy, można by powiedzieć, z powietrza? Ja nazywam się Dominik Gał, prowadzę profil o nazwie Architekt-Sylwetki na Facebooku, TikToku, Instagramie oraz YouTubie. A dziś poruszymy ten jakże istotny dla wielu osób temat. W pierwszej kolejności obalę mit, jakoby po trzydziestym roku życia metabolizm zwalniał. No niestety tak się nie dzieje, bo on utrzymuje się na względnie takim samym poziomie od dwudziestego do aż sześćdziesiątego roku życia. Także do sześćdziesiątki zapewne masz jeszcze mnóstwo czasu. Skoro już wiemy, że to nie wina metabolizmu, no to co tak naprawdę jest przyczyną tego, że ja tyję? Jak miałem dwadzieścia lat, studiowałem, to ja tak nie tyłem. Co to się wydarzyło? Ano już śpieszę z odpowiedzią. Najczęstszą przyczyną tycia po trzydziestym roku życia jest wysoki standard życia, gdzie możemy sobie pozwolić na częste wyjścia do restauracji. Zlecamy część obowiązków, które sami byśmy wykonali osobom trzecim. Właśnie w okolicach trzydziestego roku życia yy, mamy już te swoje rodziny, mamy dzieci i to one wjeżdżają na pierwszy plan, a nasza sylwetka odchodzi na bok. Często też dochodzi zajadanie stresu, gdzie jeśli mamy to życie na wyższym poziomie, no to niestety wiąże się z tym, że tego stresu mamy nieco więcej, bo musimy mieć więcej odpowiedzialności, bo zwykle piastujemy wyższe stanowiska. I to, co jeszcze dosyć mocno i radykalnie się zmienia, to jest najzwyczajniej w świecie mówiąc wygoda. Dlatego w centrum handlowym nie pójdziesz schodami, tylko wybierzesz albo windę, albo schody ruchome. Autem podjeżdżamy jak najbliżej do miejsca, w którym musimy załatwić sprawy. Ja często to widzę na siłowni, że jakby ktoś mógł i by się dało tylko wjechać samochodem pod bieżnię, to by samochodem podjeżdżali pod bieżnię, wychodzili z auta i chodzili po bieżni, co nie do końca jest dla mnie zrozumiałe, no ale tak ludzie robią po prostu. I tu nie ma co szukać przyczyny, nie wiem, w hormonach, w metabolizmie, w jakimś zatruciu organizmu czymś dziwnym, w węglowodanach, nie? Tu, to nie jest problem, bo prawdziwym problemem jest po prostu brak aktywności spowodowany tymi wszystkimi rzeczami, o których mówiłem wcześniej. Bo tycie jest względnie prostym procesem. Jeśli dostarczasz więcej kilokalorii niż wydatkujesz w ciągu dnia, to organizm odłoży je w postaci tłuszczu zapasowego na ciężkie czasy. Problem w tym, że te ciężkie czasy po prostu nie nadchodzą, a ciebie coraz więcej przybywa. Ja to dostrzegam na przykładzie swoich podopiecznych i tutaj macie też przykład Jakuba, przedsiębiorca, wysokie stanowisko. Niestety ta dieta u niego trochę odstawała, aktywności fizycznej było względnie mało, no bo był zaabsorbowany pracą i wprowadzenie już dwóch treningów siłowych w ciągu tygodnia, z tego zwiększenie ilości kroków. Oczywiście to też wiązało się ze zmianami w diecie, ale one nie były zbyt radykalne. To w pierwszej kolejności należało wyrzucić słodycze, A drugą rzeczą było podbicie białka i to już poskutkowało wynikiem minus osiem kilogramów w ciągu trzech miesięcy, czyli naprawdę zadowalające efekty. I w większości przypadków, naprawdę w znakomitej większości przypadków, takie działania mają sens. A jeśli potrzebujesz pomocy, no to oczywiście zachęcam Cię do kontaktu. Możesz to zrobić przez moje media społecznościowe, wysyłając mi bezpośrednio wiadomość. A jeśli do tej pory nie subskrybujesz mojego kanału, no to zrób to teraz, bo lepszego momentu nie będzie. Także, moi drodzy, naprawdę to, że tyjemy po trzydziestym roku życia, banalne do wyjaśnienia. Po prostu mniej się ruszamy, jemy więcej dobrych rzeczy. Na dziś to wszystko. Pozdrawiam serdecznie i do następnego. Cześć!